Siemano, wczoraj wracałem i mi się awaria w G S X R-ze przytrafiła. Tak patrzyłem już mniej więcej, co tu się stało i wywaliło mi chyba uszczelkę na kolektorze, tylko że z tej strony to będzie drugi kolektor. On od dołu, jak się spojrzy, to jest zakopcony. Z tej strony trochę gorzej widać. Powiem wam, że jak tak patrzę, każdy kolektor, pierwszy i drugi jest w miarę dokręcony, a trzeci widać, jakby był niedokręcony. Okropnie jest tam taka szpara, jakby się śruba odkręciła. Kurde, myślałem na początku, że mi się łańcuch urwał, jak jechałem. <sighs> Zaraz wam pokażę, jak to chodzi, kurde, jak Ursus. To chyba i tak, to czaszę miałem zmieniać, to chyba trzeba będzie go trochę rozebrać. Nie wiem tylko, czy zamawiać te uszczelki, czy wystarczy tylko dokręcić. Jeden ten o-ring miedziany kosztuje trzydzieści złotych. No dobra, nie będę go tak nagrzewał strasznie. Patrzę, że tutaj jak wyjmę klakson, to rękę włoży, więc może jak to ostygnie, to, to by s-, dało radę dociągnąć trochę te śruby. Dobra, klakson się odkręcił, ale trochę go za dużo nagrzałem i muszę teraz poczekać, aż silnik ostygnie. To w tym czasie sobie, y, robię te kable od świateł, bo zobaczcie, tu już dwa zrobiłem, a one wszystkie tak tutaj popękały jak ten i po prostu któryś się stykł i wywalało mi bezpiecznik, jak się jeździło. Te piny się normalnie rozpina, tutaj wkładacie pod spód taki, ja to taką igłę wkładam i teraz można pociągnąć i się wysuwa. O, i wyszedł. Ojejku. Kurde. Powiem wam szczerze, że z K T M-em to z tymi kablami to naprawdę. Jedyna wada to właśnie ta instalacja. Dobra. Cyk, fuch. To takie termokurczki są, je się podgrzewa i one izolują. To jedynie zielony chyba nigdzie nie pękł. No, zielony jest cały. Kurde, taki wiatr mocny.
Już chyba ogień się skończył. Dobra, luks. Kostka też zabrudzona, ale powiem wam, że ten piach to się zawsze dostaje. Się wyczyści i to trochę wytrzymuje. Żebym dobro stroną włożył pina. Się zatrzaśnie odwrotnie. No dobra, wszystkie siedzą. Zobaczymy, czy świeci. No, jest luks. Powiem wam, że już mnie trochę wkurzało, że tych świateł nie mam, bo po nocy wracać to nic nie widać, jednak ten reflektor to... to reflektor. O, luks. To, że te światła nie gasną od razu, to za to przekaźnik jest odpowiedzialny. Myślałem, że mam spalony. A się okazało, że to bezpiecznik. Kurde, nie wiem jak zawsze to kostkę wziąć. Jak jej się nie ułoży, to w niej się zawsze tyle piachu dostaje. Może do końca roku podziała ta lampa, zanim znowu coś nie pęknie. Kurde, tu na darmo instalację rozpruwałem, myślałem, że tu coś poszło. Czy w sumie to mierzyłem obieg, ale powiem wam, że czasem to jest tak, miałem kiedyś przypadek z tym gaszeniem, co tak długo nie mogłem tego zrobić, a się okazało, że y, dwa brązowe kable, co idą o do tej właśnie wtyczki, o to tu widać jak naprawione było, y, to pin był rozwalony, także jak się ruszyło kablem, to łączył i nie łączył i gdzie raz mi działało gaszenie, raz nie. Kurde, już człowiek narzędzi nie zna. No w każdym razie do mierzenia napięcia pokazywał, że jest obwód, a, a no i był, ale wystarczyło ruszyć lekko kierownicą, już nie można było motoru zgasić i trzeba było tak kręcić i w końcu zgasł, jak mu się chciało. <sighs> Tak to wygląda. Jak tam w K T M-ie filtr wygląda, przelata jeszcze? Huk jeszcze przelata. W sumie to chyba świeżo założony, tak patrzę. Albo nie jeżdżony po żwirowni.
Dobra, to K T M gotowy. Kurde, te lagi muszę zrobić, już olej to z nich wyleciał. Jeszcze muszę ten weekend przejeździć jeden dzień, bo nie będę miał czasu tego zrobić. Kurde, zębatki z przodu to już też prawie nie ma. Ostatnio mi się dźwignia odkręciła. Nigdy w życiu jej nie odkręcałem, a od-, dokręciłem chyba z półtora obrotu, bo tak patrzę, mówię, coś się rusza, patrzę, tu się rusza. Kurde. O kurde, w sumie to kupiłem sobie nowe te o-ringi, ale huk jak nie cieknie, to nie będę rozłączał, bo mam nowe. A mój już słaby był. Kurde, jak mi opona popękała. Ja pierdzielę. Co, stygły te kolektory w G S X R-ze? O, już można dotknąć. No dobra, teraz kurde, trzeba jakiś klucz brać. Chyba szczerze to najłatwiej mi płaskim tam, pod, znaczy takim zwykłym, bo na grzechotki to nawet tam za bardzo nie ma miejsca jak włożyć, ale... No nie wiem, zobaczymy. O, może czymś takim pod... Śruby są dowalone. Trochę jedno tam dokręciłem, tamto co wystaje, ona jest już i tak tak dokręcona, że aż się imbus gnie przy dokręcaniu, więc nie będę się siłował, bo zaraz gwint obrobię i wtedy jaja dopiero będą. No więc niestety wychodzi na to, że tu kurde będę musiał sporo rozebrać.
Tylko umyję na razie i postawię do garażu, aż wszystko przyjdzie. No i będzie trzeba go trochę rozebrać, bo lepiej jednak, żeby był dobry dostęp, tym bardziej, że tam jest aluminiowa głowica, to te śruby przez tyle lat, to one się praktycznie zespawały z gwintami, ale tu jak patrzyłem, to idą ciężko, ale idą to tak po prostu do przodu, do tyłu trochę i się powykręcają powoli. No lepiej, żeby był dobry dostęp, kurde, bo jak się urwie śruba tutaj, to szkoda gadać. Dobrze, że to tylko taka awaria, no dość kłopotliwa wam powiem, no bo trochę trzeba się narobić. Ten wydech jak był nieściągany dziesięć lat od nowości, podejrzewam, to kurde nie jest wcale takie proste go ruszyć teraz. I trzeba termin dwudniowy jej zarezerwować na niezły serwis, wszystko zrobić, co będzie trzeba. O, mam ten gaźnik do Diabolini. Na tym gaźniku chodził dobrze. Kurwa, jak się popieści, to się zmieści. I klucze weszły, i, i wszystko.